Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy od 12 do 18 września dla znaków wodnych Raka, Skorpiona, Ryby. Zaczynamy od kart Tarota, od rozkładu. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Rak. 12-18 września. Dobrze. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Karta świata, mocy, dziesiątki buław, cesarzowej, królowej kielichów, cesarza i trójki buław. Bardzo ważny tydzień, dużo arkan wielkich. Mamy kartę świata, duży projekt od poniedziałku, przyjazdy osób z zagranicy, ważne sprawy. Zaczynamy nowy rozdział w naszym życiu. Niektóre osoby będą oczywiście wyjeżdżać gdzieś do pracy możliwe, albo też witać się z osobami z zagranicy. We wtorek, moi drodzy, jest karta mocy, dużo witalności, energii u raków, zadowolenia. Wszystko idzie w dobrą stronę. Pomagacie sobie i innym także, kochani. W środę mamy dziesiątkę buław, jest na pewno tutaj karta przeciążająca, energia zakończenia pewnych spraw, no ale też przeciążenia, za dużo obowiązków, na pewno wyłoni się z tego przemęczenie, pojawi się przemęczenie tego dnia, trzeba będzie odpoczynku. Czwartek, cesarzowa, energia spełnienia, komfortu, możliwe, że rak będzie tutaj spotykał się z jakąś kobietą, koleżanką, robił też coś dla siebie. Możliwe, że panie będą się upiększały, kupowały coś dla siebie. Także tutaj jest duże prawdopodobieństwo takiej strefy komfortowej. Dużo zadowolenia w czwartek. Ogólnie piątek też bardzo pomyślny, emocjonalny na pewno, duchowe rozwinięcie szeroko pojęte, chęć pomocy dla wszystkich, dużo miłości, ale taka emocjonalność, tak jak, moi drodzy, u kobiety, która bardzo jest rozwinięta właśnie duchowo, emocjonalnie, bardzo wysoka wrażliwość. Można nawet sobie tutaj popłakać w piątek, ze szczęścia na przykład. W sobotę ważna rozmowa, ważne spotkanie. Oczywiście możecie też również dominować. Na pewno dzień niezmarnowany, szukanie nowych rozwiązań.
I taki dzień decyzyjny w sobotę. W niedzielę wyjazd. Myślę, że tutaj jest podróż dla raka, dużo zadowolenia. Mamy oczywiście korzystne sprawy koło siebie, możemy coś kupować, sprzedawać. Jest tutaj trójka buław, która mówi o tym, że mamy otwartą przyszłość, otwartą przestrzeń. To jest karta brama. Pozwalamy sobie na więcej, znak sukcesu. W zdrowiu, moi drodzy, na pewno uważajmy na bóle głowy, wrażliwość dosyć wysoka, nerwowość może być, kości, stawy, no i oczywiście problemy jakieś dermatologiczne, które mogą się pojawić. I zobaczmy teraz, moi drodzy, karty Lenormand. Maski, księżyc i oczywiście gwiazda. Ktoś powraca, być może wyjaśni się jakaś sprawa, sytuacja z jakąś osobą z przyszłości. Przyniesie nam to oczywiście spełnione marzenia, może drogi prezent, coś się wyjaśnia, ktoś do nas przybywa. Jest tutaj przeszłość zaznaczona, ale przeszłość, która nam wyjaśnia wiele spraw. Nie kierujcie samochodem po nocy, także nie wybierajcie się w nocy gdzieś na jakieś wyjazdy w tym tygodniu. Dobrze, kochani, to wszystko dla Was. Teraz przechodzimy do Skorpiona. Ja tylko przypomnę, od 12 do 18 września, tak? Musimy potasować i zobaczymy, co u naszych skorpionków. Co u skorpionów. No tutaj już wypadła nam karta z sądu ostatecznego. Dobrze, moi drodzy. Karta arcykapłana, sąd, arcykapłan, dwójka monet, paź mieczy, dwójka buław, piątka mieczy i kolejna karta, szóstka mieczy. Tu, moi drodzy, jest dużo spraw takich decyzyjnych, ponieważ zacznijmy od początku. Mamy dwie dwójeczki. Decyzje będziemy podejmować. W poniedziałek od początku jest duży projekt, spotkania dużej rangi, może też będziemy gdzieś wychodzić, moi drodzy, spotykać się z ludźmi, sprawy urzędowe mogą być bądź sądowe. Ważny dzień. Możemy się z kimś pogodzić i zaprzyjaźnić. Także możemy znaleźć się gdzieś w miejscu, gdzie jest dużo osób, czy lotnisko, czy jakieś huczne imprezy, czy koncerty. Coś, co jest być może zaplanowane, ale na pewno tutaj rozpoczynamy duży projekt, czy zawodowo, czy prywatnie.
We wtorek arcykapłan, jest duża duchowość. Możliwe, że przewodnictwo duchowe, porady od osoby starszej, jest szansa na rozwiązanie wielu spraw, ale też takie ogólne poradzenie sobie. Moi drodzy, też możecie we wtorek przemyśleć pewne sprawy, bo w środę jest decyzja do podjęcia. Możliwe, że otrzymacie jakieś dodatkowe zlecenie, sprawę, którą trzeba rozwiązać. Takie stanie, moi drodzy, na skrzyżowaniu dróg, ja to mówię na rozstaju, nie wiemy, co mamy robić. Też uważajmy na wydatki w środę, bo tu jest takie żonglowanie finansami, nie wiadomo, czy kupować, czy nie, czy wchodzić w jakąś sprawę, jakiś interes, czy nie. Także tu decyzja do podjęcia w środę. W czwartek natomiast Paź Mieczy mówi nam, moi drodzy, o troszeczkę takich kaprysach pewnych osób, które są z nami związane. Możemy dowiedzieć się o jakichś plotkach, ale też jakiś drobny problem, ktoś może grymasić, kaprysić, może nasze dziecko będzie miało jakieś zarzuty, może będzie miało jakieś wymagania, tak? Ktoś kłopotliwy. Ale poradzimy sobie, tak myślę, w piątek znów dwójka buław, decyzyjność, zastanawiamy się, czy wyruszać w podróż, czy nie. No i oczywiście jest szansa na załatwienie naszych spraw, na podjęcie decyzji, ale no troszkę się będziemy wahać, co robić dalej. To taki właśnie tydzień na decyzję w piątek, a w sobotę piątka mieczy. No, tu może boleć nawet głowa, możemy być troszeczkę rozdrażnieni, ktoś złośliwy, agresywny koło nas. Czasem jest coś takiego, że ktoś prowokuje do kłótni, tak? Uważajmy na jakieś zadrażnienia, szczególnie z domownikami. No i niedziela jest tutaj szóstka mieczy, wyjazd, moi drodzy, zostawienie problemów za sobą, odpoczynek i relaks. Bardzo dobrze, czas zapomnieć o problemach, które były w tym tygodniu i oczywiście wyruszyć gdzieś, odpocząć nawet na łonie natury. W zdrowiu podwójne narządy się pokazują, oczywiście mogą być problemy, jakiś ból z biodrami, czy tam u niektórych nawet z uszami, tak, podwójne narządy. Może być tak, moi drodzy, że coś zaboli, co było już kiedyś problematyczne w naszym zdrowiu. Może to być ból głowy, mogą być od przewiania właśnie bóle głowy, zapchane zatoki, uszy tutaj też się pokazują, sprawy laryngologiczne.
Tak jak powiedziałam, ale też i hormonalne u niektórych. Dbajmy o siebie, bo już niestety mamy wrzesień, są wiatry, są przeciągi, moi drodzy. Już to się zaczyna. Temperatura zmienia się błyskawicznie, że potrafi być tak tych stopni o 10 mniej z rana, a to jest spora różnica dla organizmu. Karty Lenormand, kochani. Tak. Mamy tutaj ósemeczkę, mamy lisa i mamy dom. Uważajmy na jakieś problematyczne sprawy w tym tygodniu w naszym domu. Możemy, moi drodzy, zakończyć te sprawy, ale też uważajmy na różnego rodzaju sprawy przeziębieniowe, bo tutaj może być sprawa przeziębienia u członków rodziny, niekoniecznie u Was, ale też ktoś fałszywy może próbować nam coś tutaj narzucać. Dobrze, moi drodzy, ja Wam życzę powodzenia w tym tygodniu i wszystkiego dobrego. I przechodzimy teraz do raka, do ryb, przepraszam, do ryb od 12 do 18 września. Karty Tarota najpierw, no i później Lenormand. Karty Tarota i Lenormand wyjaśniające. Ryby, as kielichów, piątka buław, cesarz, siódemka mieczy, król buław, siódemka buław i trójka monet. Dobrze, rozpoczyna się tydzień dla ryb bardzo tak dobrze, szlachetnie, łaskawie. Mamy asa kielichów, duża miłość, harmonia, spokój. Ale to potrwa tylko w poniedziałek, bo we wtorek już całkowita zmiana jest energii z miłości na dynamiczność i nawet bojowość, walkę. Może być kłótnia, wtrącanie się trzecich osób. Uważajmy na jakieś zatargi. Rywalizacja w pracy również. W środę, moi drodzy, jest karta cesarza. Ważne umowy, decyzje, czy z lekarzami sprawy związane, czy sprawy związane z pracą. Ważne rozmowy i takie decyzyjne sprawy na środę. Udany dzień z planem. W czwartek już niekoniecznie, znów energia przechodzi na energię powietrza z dynamicznej. Tutaj mamy 2 dni takie dynamiczne, a w czwartek znów Mamy kogoś, kto jest niezbyt szczery. Uważajmy na wszelkiego rodzaju oszustwa, pomyłki, osoby nieszczere. Też czasem możemy pomylić się my sami i też troszeczkę się oszukiwać w pewnych sprawach, że coś wygląda inaczej, że na przykład w sprawach zdrowia, że czujemy się lepiej, tak? A nas bardzo nogi bolą albo stawy, a sobie wmawiamy, że nie. Tu mogą być pomyłki w każdym aspekcie życia. Moi drodzy, piątek, król buław. Energia znów dynamiczna, znów buławy wchodzą tutaj, ogniste sprawy. Możemy spotkać się z kimś, kto jest nam taki bliski, możemy się mu podobać. Dla osób takich samotnych, singli, może to być jakaś randka, spotkanie, ale też ktoś może być tutaj naprawdę miły i nas czymś zaskoczyć. Oby pozytywnie. No i oczywiście, moi drodzy, sobota, siódemka buław, może nasze plany ulegną zmianie, ponieważ przy tej karcie jest takie zamknięcie, zablokowanie, choć chcemy iść naprzód, sprawy zewnętrzne, jakieś okoliczności nam na to nie pozwalają, tak? Albo też los, bo mamy coś takiego, moi drodzy, że taki przykład przyziemny, chcemy gdzieś iść, a na przykład tam w tą sobotę to jest nieczynne, tak? Ta instytucja, czy ta galeria, czy tak dalej, tak? Czy jakiś tam sklep. Także tutaj, moi drodzy, takie zamknięcie, troszeczkę zablokowanie jest w tą sobotę, ale my nie będziemy się przejmować. Mamy wszystko za przeproszeniem w nosie i będziemy robić coś innego. Także tutaj damy sobie radę, pomimo tego, że liczymy tylko na siebie. I w niedzielę współpraca, dużo tej pracy ogólnie, mogą obowiązki się nam dublować, a nawet tutaj trójka monet może być tych obowiązków mnóstwo. Ktoś może oferować współpracę, ale też ktoś nam może dokładać pracy. Także tydzień zmienny bardzo, naprawdę te energie są niesamowite. Taki kalejdoskop, roller coaster. Zobaczmy w zdrowiu bóle głowy, moi drodzy, może też trzeba będzie uważać na stawy kości, szczególnie nogi mogą boleć. Układ krwionośny ogólnie jest troszkę zagrożony. No i oczywiście alergie różnego rodzaju, tego typu sprawy, moi drodzy, no trzeba uważać.
No tak, może jakieś suplementy diety, może coś trzeba będzie, jakieś wapno przyjąć, ale szczególnie głowa, nogi, układ krwionośny. Dobrze, tak to wygląda. Taki roller coaster u ryb. No i zobaczmy teraz karty Lenormand, co nam podsumują tutaj. Mamy sprawę z wysoką instytucją, dużym urzędem, idą zmiany związane z mężczyzną. Także tutaj mieliśmy też kartę cesarza. Możliwe, że będziemy musieli załatwić jakieś sprawy związane z mężczyzną, czy to urzędowe, czy to wizyta u lekarza, coś w tym rodzaju. Tutaj są dosyć duże zmiany w życiu mężczyzny. Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam wszystkie ryby bardzo serdecznie. Życzę pomyślnego tygodnia. Do usłyszenia.